Wyciągnięte z kosza. Cześć, nazywam się Antek Chmielarski, a to program Wyciągnięte z Kosza. Dzisiaj skupimy się na Jeremym Sochanie i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy to dobra osoba do promocji Polski za granicą. piętnastego listopada Ministerstwo Sportu i Turystyki rozpoczęło nową kampanię pod hasłem Polska więcej niż myślisz, której celem jest promocja naszego kraju na arenie międzynarodowej. Twarzami tego projektu zostali Katarzyna Niewiadoma, zwyciężczyni Tour de France, oraz Jeremy Sochan, młody, utalentowany koszykarz. To właśnie wybór Sochana wzbudził pewne kontrowersje, szczególnie w mediach społecznościowych takich jak Platforma X. Polski dziennikarz Tomasz Sommer postanowił wyrazić swoje zdanie w dość kontrowersyjny sposób, publikując wpis, w którym napisał: co to jest? To reklama Polski zaserwowana publiczności przez Ministerstwo Turystyki, dowodzone przez Sławomira Nitrasa? Zestaw obowiązkowy, murzyn z tarantulą na głowie i blondynka. Czy uśmiechnięci zwariowali do końca? Taki komentarz wywołał burzę w sieci, wzbudzając oburzenie wielu osób. Postawiono pytanie, czy Jeremy Sochan naprawdę nie powinien promować Polski tylko z powodu swojego koloru skóry? Aby to ocenić, warto przyjrzeć się bliżej jego historii, która jasno pokazuje, że jest on idealnym ambasadorem Polski. Jeremy Sochan, mimo że wychowywał się w środowisku wielokulturowym, nigdy nie zapomniał o swoich polskich korzeniach. To osoba, która nie tylko zachwyca swoją grą na parkiecie, ale także inspiruje innych swoją osobowością oraz historią swojej rodziny. Jego matka, Aneta, która była zawodową koszykarką, zaszczepiła w nim miłość do tego sportu. W młodości reprezentowała barwy Polonii Warszawa, a później kontynuowała swoją karierę w U S A. To tam poznała ojca Jeremiego. Niestety po tragicznej śmierci w wypadku samochodowym Aneta samodzielnie wychowywała syna, pokazując mu wartości takie jak ciężka praca, wytrwałość i oddanie pasji. Historia Sochanów to nie tylko opowieść o trudnych doświadczeniach, ale także o niezwykłej sile, rodzinnej więzi i otwartości na różnorodność. Jeremy dorastał w środowisku, które łączyło polską tradycję z amerykańską rzeczywistością. Ta mieszanka kultur pozwoliła mu stać się osobą wszechstronną, otwartą i gotową do odniesienia sukcesu na arenie międzynarodowej. Dzięki swojej rodzinie nauczył się, jak ważne jest reprezentowanie kraju z dumą, a także jak doceniać wartość ciężkiej pracy. Nie sposób również pominąć, że historia Jeremiego jest historią determinacji i pokonywania różnych trudności. Śmierć ojca była dla niego bolesnym doświadczeniem, które jednak ukształtowało jego charakter. Dziś Jeremy nie tylko inspiruje swoją grą, ale również pokazuje, że można łączyć różne kultury, zachowując jednocześnie szacunek do swoich korzeni. Jego polsko-amerykańskie dziedzictwo jest doskonałym przykładem tego, jak można łączyć polską wytrwałość i waleczność z amerykańską otwartością i pewnością siebie. To właśnie te cechy sprawiają, że Sochan jest idealnym ambasadorem Polski.
Nie tylko prezentuje wysoki poziom sportowy, ale również buduje mosty między narodami, pokazując, że sport to nie tylko sposób na spełnienie marzeń, ale również narzędzie do promocji wartości takich jak współpraca, otwartość i różnorodność. Jeremy wielokrotnie podkreśla swoją polskość, zarówno na parkiecie, jak i poza nim. Powinniśmy być dumni, że taki sportowiec reprezentuje Polskę na arenie międzynarodowej. Właśnie dzięki swojej historii, talentowi, osobowości i wartościom, które reprezentuje Jeremy Sochan, jest doskonałym kandydatem do promocji Polski za granicą. Jego historia to inspiracja nie tylko dla, sporto- dla młodych sportowców, ale dla wszystkich, którzy mierzą się z życiowymi wyzwaniami. Pokazuje, że ciężka praca, szacunek do swoich korzeni i otwartość na świat mogą prowadzić do wielkich sukcesów. Dzięki Sochanowi możemy z dumą pokazywać światu, że Polska to kraj pełen talentów, determinacji i ludzi, którzy potrafią osiągać wielkie rzeczy, nie zapominając o swoich korzeniach.